Tam proszę iść. Proszę usiąść. Panie...
Patrz, patrz, patrz teraz, patrz teraz.
Panie profesorze Golonka, proszę usiąść. Panie profesorze Golonka, proszę usiąść. Ale proszę usiąść, panie profesorze Golonka.
Dobra, sobie buty zostawiam, żeby mi nie było zimno w stópki.
Dobra, za minutę zaczynamy. Wynocha tam. Siadać. Proszę siąść. Ja tu jestem. <laughs> Nie pytaj. Aha, tu nic nie ma i tak pewnie.
Piękaku.
Zaczynamy za minutę. Witam wszystkich <laughs> Witam wszystkich na pogrzebie naszych wiernych przyjaciół Żaby Zbycha i kota Binsa. Byli naszymi...
Sugar Apple na stoku!
Co?
No.
Co ty powiedziałeś?
Sugar Apple na stoku. Dobra, dalej.
Byli naszymi wiernymi przyjaciółmi prawie od samego początku naszej gry na tym serwerze. Niestety ich przygoda na tym świecie skończyła się niedawno z powodu winy pana profesora Golonki. Tego, <laughs> który teraz żre złote jabłka albo złote marchewki.
Rip.
To było wszystko ode mnie. Jeśli ktoś chce jeszcze zabrać słowo, proszę tutaj. Ale bratko, Co ty odpierdoliłeś? Chłopie, co to odwaliłeś? Oddawaj to tutaj. Oddawaj pulpit. Oddawaj pulpit. Proszę oddać pulpit. O, proszę odłożyć na miejsce. Wynocha. To jest poważny pogrzeb. Jeśli to wszystko, to dziękuję wszystkim wszystkim zebranym na pogrzeb. I to tyle. Chłopie, jakim cudem to przeżyło? <laughs> Chłopie! Nie no! Grób twojego Beansa. I Zbycha.
Nie, mój Beans.
I mój Zbychu.
Dobra, to tak czy siak GG dla Beansa i GG well played dla Beansa. O ty, diamenty!
<laughs>